Witaj. Piękny jest świat i niezwykły. Zatrzymaj się na chwilę. Zaczerpnij siłę. Weź wdech. I powolutku, jak najwolniej, jeszcze wolniej weź wydech. Poczuj moc w sobie. Poczuj moc bezwarunkowej miłości wszechświata. Poczuj swój oddech. Poczuj każdą cząstkę siebie. Spójrz w niebo i pozwól sobie, by ta moc ze źródła spływała do twojego serca. Wycisz swój umysł. Nic nie oczekuj. Tylko nastaw się na to, co najlepsze. Oddychaj. Niech ten oddech światła przeniknie każdą komórkę twego ciała. Poczuj, jak wszystkie twoje narządy napełniają się światłem, miłością i pięknem uzdrawiającej mocy ze źródła łaski. Weź wdech. Zatrzymaj i powolutku, jak najwolniej, jeszcze wolniej weź wydech. Weź wdech i powolutku, jak najwolniej, jeszcze wolniej weź wydech. Jestem tu i teraz. Jestem świadoma, że miłość wszechświata spływa do mego serca i mej duszy. I za wszystko jestem wdzięczna.
Oddychaj. Biorąc wdech, napełniaj się światłem. Biorąc wydech, odpuszczaj wszystko, co ci nie służy. Nie oczekuj nic. Świat wie, co dla ciebie dobre. Świat wie, co dla ciebie najlepsze. Zaufaj. Oczami dziecka spójrz w niebo. Poczuj piękno natury w swej duszy i w swoim sercu. I napełnij się pokojem i obfitością, bo wdzięczność daje obfitość.